Ten gość jest nienormalny. Jeżeli ktoś mi powie, że Mateusz Wiśnia jest normalną osobą, to no, szczerze mówiąc, Mati Wiśnia nie jest normalną osobą, no nie? Nie, on ma problem z tym, że u niego live'y czy filmy mają po 100, po 80 coś wyświetleń, a u mnie po 2000, po 3, no nie, po 7, live'y po 3000, po 2000, no nie? Gdzieś się schować, ale mam piwerko. No nie wejdę ani tu, ani tu, bo zaraz ktoś napisze, że wiecie, że o, ten gość po prostu wszedł i pije sobie browara, nie wiem, w toalecie, nie wiem, w McDonaldzie pije browara. No nie? W WC. A ja tak nie chodzę do McDonalda, nigdzie nie chodzę. Ja wolę dwór, nie. Mati kradnie kurczaki? No nie. <laughs> Nie wiem, nie wiem. <coughs> Klaudia, ja się z Matim nie zadaję dlatego, że to jest pajac. I tyle. W sensie wiecie, kochamy wiśnie w piwie, no nie? Kochamy wiśnie w piwie, ale nienawidzimy Matiego Wiśni. Śmierdzieć to ty śmierdzisz i twoja stara, i twój stary, twój brat i twoja siostra. Pozdrawiam. Nie 10. dzień, frajerze jebany, bo po prostu nie wiem który, może drugi albo trzeci dzień. A poza tym nie jedzie, bo śpię normalnie w domu u siebie, bo mam swoje własne mieszkanie. Dobra, wypierdalaj. Twoja matka śmierdzi, frajerze, a ty razem z nią.